Aj, misiu, misiu. Pamiętasz, jak pięćdziesiąt lat temu zakopywaliśmy razem tę kapsułę? pięćdziesiąt lat dla sześciolatka to wiesz, to się wydawało. Aj, szmat czasu. Właściwie wieczność. Pamiętasz, jak zaczynaliśmy przygodę z dobrą wróżką? Chyba bym bez ciebie sobie wtedy nie poradził. To się wydawało takie straszne, takie niesamowite, rozłąka. Pierwszego dnia poznałem pana dyrektora i panią Olę, którą z czasem pokochałem jak najlepszą ciocię. Przeżyłem z nią pięć najbardziej kolorowych lat mojego życia. Dzisiaj mam co wspominać. To były bardzo, bardzo piękne czasy. Oj, pięć lat szybko minęło. Wiedzieliśmy, że nastąpi ten trudny dzień, kiedy będziemy musieli się rozstać, pożegnać. Ale czas spędzony w dobrej wróżce był magiczny. A stąd może ta nazwa.